Yo, siemanko, z tej strony Michaelski, ty. Dziś was witam na prezentacji stacji kolejowej na Wrocław Nowy Dwór. Właśnie nam się zamknęły rogatki. Jest. Pociąg Intercity? Tam coś jedzie, jedzie, jedzie. Ale proszę zobaczcie. Bardzo fajnie. Tam jest kierunek na Legnicę. Widać. Tutaj jest napis. Tutaj jest napis na Wrocław Główny. Stacja jest duża. Ma dwa zegary. Jeszcze ma obok przystanek. No. To jest godzina piętnasta trzydzieści. E T C S L dwa. Tam też to piszę. A więc widzowie, jesteśmy już na drugiej albo na drugim peronie. Tam odjeżdża pociąg. Z peron drugi. Znak trochę jest niższy. I też będzie przelot. Nawet mijanka. Tak jak mówiłem, ten przelot, ten peron ma przejazd kolejowy. Tak jak mówiłem, znów. Rozkład jazdy zaraz wam pokażę. Jest. Semafory. Tam semafory taki inny. Wieje dzisiaj. Godzina trzydzieści pięć po.
Będzie. Tu są siedzonka. Przecież siedzą obok. Aby ten drugi pociąg był. Już widzę tablicę na rozkład. Więc co? Proszę zobaczcie. O północy K D. Tylko K D. A nie ma tu żadnego P R-a. Tak jak był na tamtym innym. Na Żernickiej. Ale! Widoki pełna profeska. Albo towarowy! Aha. <laughs> Pomachamy. Ale czemu tak szybko tu jeżdżą? Machamy. Króciutki, to dlatego pędził. Mieszanka. <gasps> Regio! Na sam dobry...
A chyba to jednak nie jest ten pociąg. I co? Jedzie, jedzie drugi, K D! Panu też pomachamy zaraz. Panu musi być. Dzień dobry. Idzie. Machanko. I czy się otworzą? Ale fajnie. Tam coś jeszcze jedzie. Ile dziś przelotów było chyba? Ko-
Pociąg osobowy ze stacji Wrocław Główny do stacji Malczyce. Planowy przyjazd o godzinie szesnastej trzydzieści dziewięć wjedzie na tor pierwszy przy peronie pierwszym.
I... Co?
Opóźniony pociąg osobowy ze stacji Wrocław Główny do stacji Malczyce.
Ej, ludzie!
Planowy przyjazd o godzinie szesnastej trzydzieści dziewięć wjedzie na tor pierwszy przy peronie pierwszym.
Tego nie było.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Za opóźnienie pociągu przepraszamy.
Pomachamy panowi, niech nam pan odmacha. Odjeżdża. Machamy. A nie, to już było auto. O, otwierają się rogatki. No co jest? Jedzie chyba towarowy na ten tor.
Ty go nagrywaj, ty go.
To jest chyba towarowy. Towarowy! O, skończył się. Jaki ładny!
Wow. Ale ciepło! Ochładzaj se! Ochładzaj se ręce! Ależ... Ale fajnie, szybko już. To będzie długi spe... nie specjal, tylko to będzie długi film. Jaki długi. I czy się otworzą? Bo otwierają się! Dobra, a więc żegnam się z wami. Wpadajcie na mój kanał. Jedzie. Zamknęły się. Widzę już go. I co? Nie gadajcie. Jedzie jeszcze jeden. Jedzie jeszcze jeden, zaraz będzie.